Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Ania. Chciałabym podzielić się z Tobą historią z mojego życia, tęsknotą za przyjmowaniem Komunii Świętej. Serdecznie zapraszam do wysłuchania mojej historii. Wyszłam za mąż w wieku 18 lat. Moje małżeństwo trwało bardzo krótko, około 3 lat. Rozwiodłam się, miałam na utrzymaniu syna, któremu poświęcałam wiele uwagi i wiele wolnego czasu. Niekoniecznie dużo go miałam, ale starałam się tworzyć i zastępować jednocześnie mamę i tatę. Po roku czasu od rozwodu zamieszkałam wspólnie z obecnym moim mężem. Żyliśmy w związku niesakramentalnym przez ponad 20 lat. Był to okres bardzo trudny dla mnie, dlatego że przyjmowanie Komunii Świętej było ważnym etapem w moim życiu. Niestety wiedziałam, że nie mogę tego zrobić, ponieważ żyję w takim, a nie innym związku. Mój obecny mąż również był po rozwodzie, co uniemożliwiało nam podjęcia wspólnego życia chrześcijańskiego. Bardzo nad tym ubolewałam. Najtrudniejszym etapem nieprzyjmowania Komunii Świętej był to okres Bożego Narodzenia. Kiedy ludzie przyjmowali Komunię Świętą na pasterce, ja stałam w kącie i bardzo często płakałam. Było to bardzo trudne dla mnie, jak również dla obecnego mego męża. Mąż mój wiedział, że przyjmowanie Komunii Świętej, uczestnictwo w Eucharystii jest dla mnie bardzo ważną przestrzenią mojego życia. Co zrobiłam? Po pewnym czasie zorientowałam się, że nie dam rady tak dłużej żyć. Poprosiłam swojego męża o to, żebyśmy podjęli trud życia w białym małżeństwie. Co oznacza białe małżeństwo? Białe małżeństwo to jest, może powiem tak, brzydko celibat życia w czystości, że będziemy traktować się jak brat z siostrą. Chociaż bardzo się kochaliśmy, mąż wyraził na to zgodę. Choć, może powiem tak, za namową mojej osoby. Nie było to łatwe. Był to okres bardzo trudny w naszym życiu. Często sprzeczaliśmy się.
W związku z tym, iż nie współżyliśmy, bo to było właśnie jedynym takim elementem, które pozwalało nam pójście do Komunii Świętej, trwało to ponad 4 lata. W trakcie wystąpiliśmy do sądu biskupiego o stwierdzenie nieważności naszych małżeństw. Otrzymaliśmy je prawie po 2 latach, Jurek 2 lata, ja z kolei rok i 9 miesięcy. I stwierdziliśmy, że weźmiemy ślub. Nie chodziło nam o żadne huczne wesele, czy też huczne przyjęcie. Chodziło nam głównie o to, aby nam Bóg pobłogosławił. Było to bardzo, bardzo <clears throat> dla nas ważne, żeby przyjmować Komunię Świętą i uczestniczyć tak czynnie w Eucharystii. Etap, kiedy nie przyjmowałam Komunii Świętej, był takim etapem dla mnie bardzo trudnym. Bardzo trudnym, dlatego że Eucharystia i Komunia Święta to było jedność. Czułam się taka odrzucona od społeczeństwa. Czasami właśnie, kiedy wychodziłam z kościoła, widziałam ludzi, którzy przystępowali do Komunii Świętej i widziałam, że było to dla nich takie normalne, naturalne, bo tradycja tego od nich wymaga. Dla mnie, kiedy zaczęłam przyjmować Komunię Świętą, to było czymś pięknym w moim życiu. Ja przyjmowałam i dalej przyjmuję Eucharystię jako dar od Boga. To jest dla mnie coś tak bardzo istotnego, że przyjmowanie Komunii Świętej daje mi wiele radości. Kiedy mogę, uczestniczę we mszy świętej, z reguły zawsze z porannej mszy świętej, wtedy kiedy jestem zdrowa, kiedy mogę pójść na tą Eucharystię, bo tęsknię za tym, aby Jezus Chrystus był w moim sercu. Zanoszę Go codziennie do mojej pracy. Jest to bardzo ważne. I jeżeli ktoś powie dla mnie, że Eucharystia i przyjmowanie Komunii Świętej to jest taka naturalna rzecz, ja od razu kręcę głową i mówię do tej osoby, że powinnaś być wdzięczna Bogu za to, że ta Eucharystia i przyjmowanie Komunii Świętej jest dla Ciebie dana tego dnia. Jest to bardzo ważna rzecz, bynajmniej dla osób wierzących. I jeśli zrozumiesz, jak ważną rzeczą jest przyjmować Jezusa do swego serca, to na pewno będzie Ci lżej żyć. Zawsze Bóg pomaga. Zawsze ta komunia, którą przyjmuję do swego serca i zawsze powtarzam: Panie Jezu, zagość w moim sercu. Panie Jezu, pragnę, aby serce stało się dla Ciebie świątynią.
Są to codzienne słowa, które wypowiadam przed przyjęciem Komunii Świętej. Mam nadzieję, że przyjmowanie Komunii Świętej będzie dla mnie dalej czymś bardzo wyjątkowym w moim życiu. Za czym będę codziennie tęsknić, kiedy nie będę mogła przyjmować, kiedy będę chora, czy też będę daleko od miejsca swojego zamieszkania, gdzie nie będę mogła pójść na Eucharystię. Aczkolwiek z reguły zawsze staram się jechać tam, gdzie mogę uczestniczyć we mszy świętej i mogę przyjąć komunię do swego serca. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Niech Bóg będzie z Wami. Amen.